Cześć, czas poodświeżać stare wspomnienia. Ten film nagrałem dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dziesiątego roku. To był telefon Sony Ericsson, y, Vivaz. Rozdzielczość filmu no, wtedy była oszamia-, oszałamiająca, no bo film jest w formacie trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści. Aktualnie widać, y, członków grupy Live to Ride, Ride to Live. Jeszcze wtedy to była pierwotna nazwa tej grupy, a samo nagranie powstało po spotkaniu w pubie Lider na Jarze Południowym. Obowiązkowo odbyć się musiała tak zwana rajza.